Szanowni Państwo, zapraszam na spotkanie w Krakowskim Salonie Poezji, już sześćset dziewięćdziesiąte, tym razem zaduszkowe. Nie wiem dokładnie, kto będzie czytał i jakie wiersze będzie czytał, ponieważ te salony polegają na tym, że przychodzi kto może, a wiele osób wyjeżdża z Krakowa i czyta w intencji jakiejś bliskiej sobie osoby, która już odeszła z tego świata, albo poety, albo aktora, albo kogoś z rodziny i czyta w jego intencji wiersz, jakiś jego ulubiony wiersz, albo jakiś wiersz, który się kojarzy i wywołuje tę osobę, zapala świeczkę i wychodzi. I zapraszamy Państwa do uczestniczenia w takiej, można by to w sumie nazwać modlitwę wierszami, w intencji tych, którzy kiedyś nauczyli nas żyć i stawiać pierwsze kroki i już ich z nami nie ma. Tych, których kochamy, bo miłość jest silniejsza niż śmierć. Zapraszam Państwa serdecznie.